Witajcie widzowie, z tej strony Antekn dziesięć. Mam dla was ciekawe teorie. Skibidi Toilet. Mam tutaj ciekawą teorię. W ogóle tutaj Speakerman dostał jakiś grupa widzenia, którego wcześniej nie używał. Ta kamera włączy. No i dobra, to co ciekawe. Zobaczmy. To mi się wydaje odrobinę podejrzane, bo jak sobie trochę to przybliżymy, nie, jakby pewnie to jest ninja, ale nie wiem. Ciężko mi stwierdzić. Zaraz wam coś pokażę, co pokazywałam w poprzednim odcinku. Sobie trochę cofniemy. No i tak. Tam w teorii może być ale raczej nie umarł i G-Man. Chwileczkę. Wiem sobie czarny. Ten czarny tak sobie troszkę. Od razu lepiej się go ogląda. O, od razu lepiej się G-Mana ogląda w takim stanie. Dobra, bez tego. Jak widzicie, mamy totalnego koksa i zobaczcie, co tu leci. Mamy jakąś rakietę. Nie wiem do końca, co to jest. Nie wiem, czy też ktoś to zauważył i ja nie do końca wiem, co to może być. Czy to jest jakaś rakieta, która jest, która miała coś zrobić G-Manowi, czy o co chodzi? Dobra. Kolejną sprawą będzie to, co zaraz są powinniśmy zobaczyć za G-Manem na górze. Chwilę tutaj na ekran. Są teorie, że naukowiec jest yy, ze Skibidi Toiletami, jakby z T V-Manami w jakimś sojuszu.
No i chwila. Musimy sobie odrobineczkę cofnąć. O. Widzicie coś tam? Bo coś tam ewidentnie jest. Tak jakby rdzeń. Jest teoria, że to może być Tytan T V Man. O, tak bardziej pokażę tam. No i tu musimy sobie zatrzymać, bo jak widzimy, Tytan kamera, który z tego przybliżenia naprawdę ciekawie wygląda, niestety zostaje zniszczony, ale... Ale na pewno. No i tu właśnie mamy koniec odcinka, ale chwila. No i tak, teraz oglądamy sobie odcinek, w którym będzie Secret Agent. Ja go może potem wam pokazać. Gdzie on był, kurczę? Gdzie? Tu zaraz chwila. Nie wiem, gdzie on był. Gdzieś tu. Pamiętam, że powinien być gdzieś tu. Na jakiejś skałce był. No i kurczę, gdzie on był? Ja nie pamiętam. I zobaczcie. Mamy tego Mafia Toilet. Szukam, kurczę, tego. Mam pierwsze miejsce, w którym mamy Secret Agenta, czyli tam. O, macie taką zieloną poświatę. I zaraz znajdę drugie. W ogóle widzowie, zobaczyłem coś tam. O, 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 o. Widzicie? Coś tam jest. Kurczę, nie wiem za bardzo, gdzie to jest i wciąż... No i znalazłem go, widzowie. Jest i Secret Agent. Po raz drugi. Dałoby się to jakoś jeszcze cofnąć? O, zobaczcie. Tutaj jak on zleci na ziemię, to macie wyraźnie Secret Agenta. O.
Dobra. Teraz na pewno wiemy, co Toxic powrócili, jakby. To mamy sto procent. Toksyczne toalety powróciły, co jest problemem. To dość duży. No dobra, Kitari, nasz szczelnik Kitari. Sami zobaczcie, jak oni bardzo się poturbowali, pokierowali, jak prawie warto. To jest duch walki Cybermenów. Macie co ja w ogóle od starego tego. Od starego jeszcze z tego. Mamy naszego doktorka. Chciałbym spojrzeć na jego oczy. Zobaczcie, co pokazuje tutaj. Okej. Zobaczcie, mamy na samym końcu jest bardzo wyraźnie tutaj. Mamy jeszcze tego Demona trzy zero. Seria tutaj tutaj walki. Jeszcze wtedy wstali, wyrzucali. O! O, o, o! Mamy napis trap. Jest i napis trap. No ciekawe. To pułapka. Jest i bomba. W ogóle teraz tego baneru zniknęło. Ten napis trap. Okej. Paluszek. Legendarny paluszek. O! Mamy i Secret Agenta. Teraz go sobie nawet przybliżę. To jest ewidentnie Da Fuck Boom. Da Boom. No to jest on. I zobaczcie, nawet mogę uchwycić, jak on znika. Oj, już zniknął, dobra. W ogóle legendarny paluszek. Mamy dowód na to, że DaFuq Boom usunął Dużo odcinków. Kurczę, chciałem wam pokazać taką fajną scenę, ale jak widzę, to nie mam za bardzo jak. Wpadajcie na mój kanał. Antekn dziesięć, próbujemy wbić około trzydziestu subów do końca roku. Polecam. Tu macie moją reakcję. Także do zobaczenia, widzowie, pa.